My jako lekarze staramy się zawsze dobrze zaopiekować pacjentami, lecząc niewydolność serca, również pacjentami z niewydolnością serca. Na obecną sytuację wydaje nam się, że są zaopiekowani, ale mamy bardzo dobrą perspektywę. Bardzo dobrą perspektywą jest opieka kwalifikowana dla pacjenta z niewydolnością serca. W tej chwili, w najbliższych tygodniach, mamy nadzieję na wejście programu opieki nad pacjentem z niewydolnością serca. Pacjent z niewydolnością serca wymaga opieki kompleksowej. W skład opieki kompleksowej to nie tylko le- wchodzi lekarz, ale również pielęgniarka, rehabilitant, dietetyk, psycholog. Takiej opieki potrzebuje pacjent z niewydolnością serca. I jeżeli w życie wejdzie program kompleksowej opieki nad pacjentem z niewydolnością serca, który jest zaopiniowany i promowany przez Ministerstwo Zdrowia, nasi pacjenci będą bardzo dobrze zaopiekowani. Jest to unikalny program na skalę europejską i niecierpliwie jako lekarze leczący niewydolność serca czekamy na jego start.